Cześć, z tej strony Łucek. Cóż, o skarby rodzinne czasami trzeba dbać. Właśnie wrócił na serwis magnetofon mojego taty, którego mniej więcej gdzieś z rok temu czy coś koło tego odnawiałem. Wiadomo, tego typu urządzenia wymagają tego, żeby co jakiś czas do nich zajrzeć, sprawdzić, czy wszystko jest ok. No ale wiecie, dla niektórych skarbami rodzinnymi mogą być jakieś porcelany, dla niektórych jakieś złota, srebra. Dla mnie na pewno jest ten magnetofon, który już był w domu zanim ja się urodziłem i nadal w rodzinnym domu sobie gra. Ale jak to zwykle, jeżeli się o skarby dba, no to do skarbów czasami można niektóre rzeczy zrobić. Od serwisu udało mi się nazbierać trochę głowic i to tych, że tak się wyrażę, zdecydowanie lepszych do tego modelu, czyli, a nie, to nie akurat ta, e, jak się ma tego trochę, to trzeba przeglądać, czyli tak zwanych głowic dwieście trzy S. Tu akurat włożyłem głowicę troszeczkę inną, zwykłą dwieście trójkę, więc jeżeli mam możliwość, ulepszamy nawet i takie staruszki, żeby nam zdecydowanie lepiej grały. Ale co, co jeszcze można tak naprawdę zmienić w tego typu urządzeniach, jeżeli chcemy je troszeczkę bardziej usprawnić? Mi się udało zdobyć fabrycznie nowe rolki, czyli nieużywane nigdy ze starych zapasów roleczki Capstan dociskowe. Możecie zobaczyć, jak one realnie, jak nowe wyglądają. Powierzchnia bez żadnej praktycznie śladów bycia beczką. Wszystko ładnie, pięknie. No to oczywiście do skarbu rodzinnego trzeba to włożyć. Ale jak się dobrze i szuka, to nie tylko takie rzeczy jesteśmy w stanie znaleźć. Mam nawet i ze starych zapasów całe zestawy napędowe, czyli dwa kółka, które najczęściej robią Wam problemy właśnie przy tym, co teraz właśnie w nim sprawdzam. Jedną ręką trochę ciężko to otworzyć, ale zaraz sorki, muszę jakoś tak. A mianowicie koła, które jedno jest tutaj, też fabrycznie nowe, guma, mimo że ma z czterdzieści parę lat, nadal fajna, mięciutka. I drugie kółko, które służy do tego, żeby z silnika odebrać napęd w tym modelu, jak i również znowu muszę zrobić coś dziwnego, aby otworzyć, bo jedną ręką nagrywam, a mianowicie te koło. Jak się chce, to się jeszcze znajduje fabrycznie nowe, nieużywane takie zestawy. Więc oczywiście to wypada tutaj włożyć i skonfigurować. A co najważniejsze i chyba najbardziej pożądane w dzisiejszych czasach białe kruki już, a mianowicie Te paseczki, czyli taśmy dociskowe, które... Dobra, tym razem użyjemy zębów, które służą do docisku głowicy. Praktycznie też pewnie nie do zdobycia już, ale można zobaczyć, jak one realnie, jak nowe wyglądały, z czego one były zrobione, jaka realność, realna grubość była tych docisków. Jak widzę czasami magnetofony, które mają tu dwa trzy milimetry jakieś powkładane filce, tragedia, przecież to orze głowicę jak chłop w Ursusie dwuskibowcem albo i jedną, więc takie rzeczy też można włożyć, więc magnetofon przyszedł na mały serwis, wiadomo, wyczyścić, naoliwić. Jeżeli dbacie tak o swoje sprzęty, to mimo że on był kupiony chyba w osiemdziesiątym pierwszym czy coś takiego, gdzieś papiery były w, w filmie, którym nagrywałem o nim jako jego renowację całą, to nadal kolejne lata będą sobie grały i działały. A jak on nadal gra? Sam, sam z siebie jak najbardziej normalnie, więc mała, szybka robota, przełożenie głowicy, małe zestrojenie i znowu dalej będzie sobie fajnie pewnie pogrywał, jak to M dwadzieścia cztery zero pięć S od Unitry. Tyle, pewnie za jakiś czas coś więcej.